Jesteśmy teraz na stoisku Alchimica Polska, które, które zajmuje się żywicami poliuretanowy-, poliuretanowymi. E, dystrybuują Państwo.
Tak, jesteśmy przedstawicielem różnych systemów żywic poliuretanowych, ale też epoksydowych i polimocznikowych.
Okej.
Skupiamy się na zagadnieniu renowacji wyeksploatowanych pokryć dachowych, hydroizolacji dachów, ale też izolacji pionowych, systemów tarasowych, balkonowych, systemów basenowych. W zasadzie
Szerokie spektrum działania.
tak, ale wszystko, ponieważ żywice mają poliuretanowe, mają świetne parametry, świetne właściwości i to predestynuje je do wielu zastosowań. Tam, gdzie jest potrzebna um, po prostu szczelność konstrukcji budowlanej, tam poliuretan praktycznie zawsze rozwiązuje problemy natury budowlanej. Stąd to dosyć szerokie spektrum, ale jakby głównym elementem czy głównym zakresem naszej specjalizacji to są renowacje hydroizolacji pokryć dachowych. Tutaj widać na, na tym filmie y, wspólnota mieszkaniowa y, z dachem y, z papy bitumicznej, która po, pewny, po pewnym okresie eksploatacji uległa rozszczelnieniu y, i w ten sposób za pomocą żywicy poliuretanowej, która jest jednolita, bezszwowa na całym pokryciu dachowym, uszczelnia.
Mhm. I to jest stu procent szczelne.
Tak, i to jest, to jest, można powiedzieć, że wanna.
Wanna, okej.
No, w tym roku wygraliśmy złoty medal Międzynarodowych Targów Poznańskich za polimocznik na zimno, który jest całkowicie pozbawiony rozpuszczalnika i ma minimalną ilość lotnych związków organicznych. Jest bezzapachowy, a jednocześnie bardzo szybko wiążący. Jest to idealny produkt do stosowania wewnątrz pomieszczeniach mokrych, ale też na zewnątrz tarasy i dachy. Ma określonych, określone spektrum użytkowników. Z uwagi na to, że właśnie zawartość lotnych związków organicznych jest bardzo niska, więc też przy bezpośrednim kontakcie z produktem podczas aplikacji, gdy ten materiał się ciuje, no nie ma żadnych reakcji alergicznych, jest bez zapachu, więc jest bardzo wygodny i przyjazny dla, dla użytkownika.
To jest zasłużony medal.
No, no tak, jest to z pewnością innowacyjny produkt i nie ma swojego odpowiednika na rynku.